Cześć! Święta za pasem, święta wielkanocne i w naszym kraju święta te nie mogą się obejść bez białej kiełbasy, zazwyczaj w żurku. Dlatego dziś pokażę, jak robię białą kiełbasę. Naszymi bohaterami, jeżeli chodzi o mięso, będzie wołowina. W moim przepisie to jest kilo trzysta wołowiny, nie musi być jakaś super piękna. Łopatka, dwa kilo siedemset gramów. Jak widać, również będziemy musieli coś z nią zrobić, bo dużo tutaj różnego rodzaju ścięgien. Oraz około kilograma podgardla. Da nam trochę tłuszczyku. Yy, oprócz tego yy, przyprawy. Też różnie, różne osoby dają, raz mniej, raz, raz więcej. Ja daję tak. Yy, na pięć kilogramów mięsa dwadzieścia gram majeranku, czyli po cztery gramy na kilogram mięsa. Oprócz tego pieprz czarny, mielony, yy, trzy gramy na kilogram, czyli piętnaście gramów na cały przepis. Dodatkowo kilkanaście zmielonych ziaren jałowca, trzy cztery zmielone kulki ziela angielskiego. Również mielę lub w moździerzu ugniatam, ubijam kilka listków laurowych. I ostatnią, ostatnim prawie że elementem jest czosnek, którego daję powyżej pięciu gramów na, na kilogram mięsa, czyli tak minimum dwadzieścia pięć gramów, przeważnie trzydzieści pięć czterdzieści pięć gramów, co oznacza, że to jest powyżej połówki yy, główki, więcej niż połowa główki czosnku. Ostatnią rzeczą yy, jest, yy, jest sól. I tutaj tej soli, tu akurat jest himalajska, ale możecie użyć każdej. Tej soli daję dwadzieścia gramów na kilogram mięsa. dwadzieścia gramów to jest taka łyżka stołowa dobra. Do całości trzy łyżki ostrej musztardy. Teraz muszę to mięso przygotować. Będę je mielił na dwóch lub trzech sitkach, prawdopodobnie jednak na, na trzech. I tak to będzie wyglądało, że to podgardle i tą wołowinkę wezmę i zmielę na sitku trójce, czyli tym najdrobniejszym, trzy milimetry. Dlaczego? Dlatego, że wołowinka będzie nam tutaj robiła za klej. Muszę ją tak rozdrobnić. Nie będę też wyciągał z niej żadnych innych rzeczy, oprócz kości oczywiście, jakieś tutaj muszą być. O, tu się trafiła jakaś właśnie chrząstka, kostka. To musi być usunięte.
No, chcę mieć tak samo taki ładny tłuszczyk, który mi to wszystko polepi, to da nam podgardle. Natomiast co robię z łopatką? Łopatkę trzeba niestety trochę posegregować, czyli te rzeczy, które mamy o tego typu, plus ścięgienka, to trzeba wszystko niestety przebrać, przeciąć, wyciąć rzeczy, które są nieładne i oddzielić od tych ładnych. Te nieładne zmielimy na mm, sitku y, piątce, czyli pięciomilimetrowym, natomiast te najładniejsze albo pokroimy w drobną kostkę, chociaż pewnie mi się nie będzie chciało, albo po prostu zmielimy na jakimś większym sitku, ósemka, dziesiątka na przykład, żeby kiełbasa miała też swoją taką fakturę. Tylko te najfajniejsze kawałeczki. Ja oczywiście nie będę pokazywał, jak tutaj to wszystko ją molestuję, że tak powiem, i obieram, bo to trwa, niestety. Pokażę, jak już będzie posegregowane przed zmieleniem. Jeżeli nie chcecie się bawić tak jak tutaj z tą łopatką, można użyć również innego mięsa. Możecie użyć tutaj szynki. Będzie trochę bardziej chude to wszystko, w związku z tym mo- można wtedy trochę więcej mm, użyć podgardla. Mniej e, szynki, trochę więcej podgardla. Można użyć tutaj również mm, karczku, karkowej, y, karkowego mięsa. E, O tyle karczek jest fajny, że tam tych ścięgien takich typowych, które potem są niefajne w kiełbasie, nie ma. Jest tam taki tłuszczyk, który fajnie się potem w tej kiełbasie zachowuje, więc można na przykład całość takiej karkówki zmielić piątką i będzie ok, żeby zaoszczędzić trochę czasu. Ja na razie yy, posegreguję sobie mięso, wybiorę co ładniejsze kawałki i pokażę, co dalej. Mięso posegregowane. Tutaj, jak mówiłem, wołowina i podgardle, tylko w długie kęsy. Tu mamy drugi gatunek wieprzowinki, czyli tą łopatkę obraną. Tu mamy pierwszy gatunek, samo ładne mięso i resztki, czyli ścięgna. Jak ktoś ma pieska, to pewnie się ucieszy. Ja nie mam, więc to jest do wyrzucenia. I teraz mielimy. Tak jak mówiłem wcześniej, to będzie mielone trójeczką, to będzie mielone piątką, a to ósemką, sitkiem. Pokażę, jak wygląda już wszystko po mieleniu.
Mięso zmielone. Czas na dodanie przypraw. Tak jak mówiłem wcześniej, dodam mniej więcej trzydzieści pięć gram czosnku. Czosnek drobno posiekany albo przepuszczony przez praskę. Nie dawałem go wcześniej do mielenia, ponieważ on przeważnie przez sito wychodzi za gruby. A ja bym chciał, żeby ta frakcja, żeby ta frakcja czosnku w tej kiełbasie była niewyczuwalna. Taka, taki czosnek dobry jest w kiełbasie takiej wiejskiej, w tym nie bardzo. Pomielony, pomielone kilkanaście ziaren jałowca, kilka ziaren ziela angielskiego i kilka liści laurowych. Do tego dodajemy pieprz. Pieprz czarny mielony trzy gramy na kilogram, czyli piętnaście gram. piętnaście gram to będzie taka kopiata łyżka i jeszcze pół. Możemy to oczywiście sprawdzić po wymieszaniu mięsa, czy nam to smakuje. Oprócz tego majeranek. Majeranek cztery gramy na kilogram. To będzie mniej więcej o... To będzie mniej więcej taka, taka filiżanka, taki kubeczek. Sól. Sól, e, jedna łyżka, czyli dwadzieścia gram na kilogram mięsa. dwa, trzy, cztery, pięć. To też możemy potem sprawdzić, jeżeli chodzi o słoność na końcu. Musztarda, około trzy łyżki ostrej musztardy. I jeszcze jedna rzecz, która tutaj dochodzi, a mianowicie e, płyn, woda. Ja tu mam e, ostudzony e, rosołek. E, możecie zrobić też bulion z kostki, jak nie macie. Ewentualnie możecie dodać samej wody. To wszystko jest woda letnia, nie gorąca. E, czas na masowanie mięsa. Czyli mieszamy to wszystko. Ugniatamy.
Aż będzie stanowiło jedną taką lepką konsystencję. Masujemy mięso dość długo. Najlepiej nawet pół godziny. Im lepiej mięso wymasowane, tym lepiej kiełbasa będzie się zachowywała w jelicie, łatwiej będzie nam ją nadziać, tym bardziej zwięzła i, i taka jednolita będzie później. Puści też takie soczki, więc jest szansa, że tam gdzieś się pojawi nawet jakaś galaretka. Później masujemy około pół godziny. Ok, mięso wymasowane. I teraz są dwie opcje. Jak macie trochę czasu, na przykład zrobiliście to wieczorem, można sobie do rana zostawić to w lodówce, albo nie. Można też parę godzin, dwie, trzy godziny, niech sobie trochę mięso odpocznie. Po tym czasie można je jeszcze trochę wymasować i przygotować sobie jelita. Jelita kaliber dwadzieścia osiem trzydzieści mililitrów, milimetrów. Tutaj jest firmy Browin. Takie typowe wieprzowe jelita. Przygotowujemy w taki sposób, że przerzucamy je sobie do miski z ciepłą wodą i zostawiamy na jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Potem przepłukujemy jeszcze i będziemy sprawdzać, czy nie są gdzieś pęknięte, tradycyjnie za pomocą kranu. Za piętnaście minut pokażę jak. Jeszcze pokażę może, jak teraz płuczę. Wyciągam jedno jelito. O, biorę końcówkę i zakładam na kran. O. Trzymam tutaj letnia woda. No i patrzę, jak mi się tutaj jelito napełnia. Jelito mi się przy okazji prostuje oraz płuczę z soli. Jeżeli gdzieś byłaby dziura, no to od razu byśmy zobaczyli, że gdzieś tutaj woda wypływa. To jest w porządku. Zdejmuję z kranu, przeciągam palcem wzdłuż, odsączając wodę. O, jelito jest gotowe do nadziewania.
Ok. Jelito mamy już yy, przepłukane. Mam tutaj ręczną nadziewarkę, do której teraz muszę załadować ładunek. To jest taka zwykła nadziewarka. Tutaj wkładam mięsko. Biorę taką kulkę i po prostu wrzucam do środka. Następną aż do zapełnienia. Przyssawką mocuję do stołu. Umyję ręce. Ok. Zakręciłem. Teraz trochę pokręcę korbką, żeby mięso mi tutaj trochę wyszło. O. Będzie mi łatwiej tutaj na to nałożyć jelito. Końcówkę wiążemy. I teraz nadziewamy dość luźno, dlatego że będziemy tą kiełbasę skręcać w takie nieduże serdelki. Także bez specjalnych tutaj, bez specjalnego napięcia musi być ta kiełbaska. Wiążemy i powtarzamy z kolejną, z kolejną kiełbaską. Tutaj zostały nam takie pęcherzyki powietrza. My je przekłujemy szpileczką, żeby zeszło z nich powietrze jeszcze. No ale to na końcu, jak już wszystkie, wszystkie sobie nadzieję. Kiełbasy nadziane. Czas teraz, tak jak mówiłem, ponakłuwać. Chodzi o to, żeby tutaj te pęcherzyki powietrza usunąć. Także ponakłuwamy szpileczką.
I czas na zawijanie. Bierzemy kiełbaskę, ustalamy sobie, jaka ma być długość tej kiełbaski. Naciskamy tutaj lekko i zawijamy. Tak samo robimy z każdym innym pętełkiem. A oto i nasza kiełbaska w pełnej okazałości. Także można już teraz ją tylko parzyć. Ona sobie tu leży, a my szykujemy sobie garnek z gorącą wodą. Temperatura siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu stopni. Czas parzenia dwadzieścia pięć do trzydziestu minut. Najbardziej prawdopodobne będzie to, że zrobię siedemdziesiąt pięć stopni i dwadzieścia pięć minut i zobaczę, jak wyszła. Nie zalecam długiego parzenia, bo kiełbasa wychodzi wtedy sucha, trocinowata. Niedużo czasu wystarczy. dwadzieścia pięć minut, siedemdziesiąt pięć stopni, maksymalnie do osiemdziesięciu stopni i maksymalnie do trzydziestu minut. Nie, oczywiście nie będę parzył tej kiełbasy całej naraz, dlatego że spadłaby za bardzo temperatura. Nagrzewamy więc mniej więcej do osiemdziesięciu stopni, wrzucamy jedno, dwa pętełka i parzymy przez ten odpowiedni czas, kontrolując temperaturę, potem kolejne, kolejne. Jeszcze parę uwag na koniec. Użyłem tutaj mięsa wołowego. Robiłem też białą kiełbasę bez mięsa wołowego, bo były pytania, czy czymś zastąpić. Można zastąpić, można zupełnie inny skład robić. Można sobie po prostu eksperymentować z mieszankami. Tak samo jak jeżeli chodzi o przyprawy. Jedni wolą trochę więcej pieprzu, drudzy trochę więcej majeranku, trochę mniej czosnku, trochę więcej czosnku. Dopiero jak za pierwszym razem zrobicie kiełbasę, będziecie wiedzieli, czy to jest to, czy też macie czegoś za dużo lub za mało. To będzie tylko kwestia, kwestia smaku właśnie, kwestia waszego smaku. Czy wam będzie smakowało, czy nie. I chyba tyle z takich dodatkowych informacji.
Mhm. Ta kiełbasa również nadaje się do, ewentualnie do wędzenia, więc jeżeli ktoś chce, to może część sobie sparzyć, część zostawić jako surową, białą kiełbasę, tak jak teraz, część sparzyć, a część dać do wędzenia. Oczywiście nie gotujemy, nie obgotowujemy, tylko dajemy do wędzenia kiełbasę surową. Ja na razie jeszcze yy, pokażę, jak, jak parzymy i jaki jest efekt. Po parzeniu jeszcze kiełbaskę zahartujemy. To znaczy, wyjmując ją z wody, wrzucimy ją do pojemnika z bardzo zimną wodą, a najlepiej z wodą z lodem na pięć do dziesięciu minut, tak żeby ta skórka jeszcze taka była bardziej chrupiąca na nich i żeby mm, cała kiełbaska lepiej nam smakowała. Temperatura doszła nam do osiemdziesięciu stopni. W środku, jak widzicie, wrzuciłem trochę liści laurowych i trochę ziela angielskiego. Wody nie solimy i do takiej wody wrzucamy naszą białą kiełbaskę. I więcej nie. Temperatura na pewno minimalnie tutaj nam spadła. A, jeszcze osiemdziesiąt stopni jest. I w tym momencie taki malutki gaz i bierzemy i mm, przez dwadzieścia pięć minut parzymy. Minęło dwadzieścia pięć minut i moim zdaniem kiełbaska jest gotowa. Teraz czas na hartowanie, czyli wyciągamy ją z tej kąpieli. O. I przerzucamy do zimnej wody. I tutaj w zimnej wodzie przez dziesięć minut ją zostawiam, a potem wyciągam na stół, żeby sobie obeschła. Kiełbasa przeschła, czas do lodówki. No, skoro mamy już kiełbasę, to tylko brakuje nam żurku. I święta gotowe.